Trzy historie, trzy różne światy, jeden plan. Rozpocząć nowe życie. Wielki powrót gwiazdy do korzeni. Kreatorka stylu, która balansuje na granicy tradycji i kreatywności. I ci, którzy podążają za słoneczną obietnicą nowego życia. Prawdziwe życie zaczyna się poza granicami komfortu. Trzy inspirujące historie, jedna piękna przygoda. Nowe programy lifestyle'owe od poniedziałku do piątku.
We knew he was the person that killed Julie Whittingham, but we couldn't prove it.
Prawdziwe historie kryminalne wkrótce na Spin.
This was one of the most infamous serial killing sprees in the United States.
And then something went really wrong that he started strangling her.
It shocked us because he was such a kind and gentle man.
Pod jednym dachem z mordercą. Od poniedziałku do piątku wieczorem. AXN Spin. Każdemu przydałaby się metamorfoza. Ale najlepiej zacząć od własnego domu. Przygotuj się na brutalne przebudzenie, ponieważ ci goście się nie patyczkują. Domowe rewolucje Colina i Justina. Od poniedziałku do piątku. Finalne wkrótce na Spin.
This was one of the most infamous serial killing sprees in the United States.
And then something went really wrong that he started strangling her.
It shocked us because he was such a kind and gentle man.
Pod jednym dachem z mordercą. Od poniedziałku do piątku wieczorem. AXN Spin.